Ostatnie doniesienia o rzekomym wyznaniu Grażyny Torbickiej, że jest w ciąży ze swoim partnerem, zelektryzowały widzów. Ale co tak naprawdę kryje się za tymi informacjami? Czy to potwierdzona wiadomość, czy tylko plotka, która wymknęła się spod kontroli? W dzisiejszym filmie zajrzymy głębiej w kulisy tych rewelacji. Gotowi odkryć, jak wygląda prawda? Zostańcie z nami, bo może was naprawdę zaskoczyć. Kiedy Grażyna pojawiła się na jednym z ostatnich wydarzeń branżowych, nikt jeszcze nie przeczuwał, że tego wieczoru dojdzie do czegoś, co wstrząśnie całym światem mediów. Miała na sobie długą, kremową suknię, delikatnie podkreślającą sylwetkę, a jednak dopiero teraz, po jej nagłym wyznaniu, wiele osób zaczęło sobie przypominać drobne sygnały, które wcześniej umykały uwadze. Lekko zaokrąglony profil, subtelne gesty osłaniające brzuch, a nawet to jedno zdjęcie, które pojawiło się w kuluarach, rozmazane, przypadkowe, ale dziś nabiera zupełnie innego znaczenia. W momencie, gdy stanęła przed kamerami, sala ucichła niemal natychmiast, jakby wszyscy czuli, że wydarzy się coś niezwykłego. Jej głos drżał lekko, choć oczy miały w sobie charakterystyczny dla niej spokój. To dla mnie wyjątkowy czas, zaczęła, a na widowni zapanowała napięta cisza. Dopiero po krótkiej pauzie dodała słowa, które spadły jak prawdziwa bomba. Oczekujemy naszego pierwszego dziecka. W jednej chwili błyski aparatów niemal oślepiły scenę. Reporterzy przepychali się, próbując uchwycić każdy detal jej twarzy. Jej ciepły uśmiech, lekko spuszczony wzrok partnera stojącego tuż obok, jego dłoń delikatnie spoczywającą na jej plecach. Krążyły plotki, że od miesięcy znikała z życia publicznego, aby w spokoju przygotować się na nowy etap i teraz te doniesienia wydawały się nagle układać w spójną całość. Niektórzy wspominali także krótkie, enigmatyczne wypowiedzi, które padały w wywiadach. Zdania sugerujące przemianę, nowy rozdział, najpiękniejszą z życiowych niespodzianek. Dopiero teraz te słowa nabierają pełnej barwy, jakby ktoś wreszcie odsłonił brakujące elementy mozaiki. A atmosfera wokół niej gęstniała z każdą minutą, zmieniając się w coś między zachwytem a niedowierzaniem. Tak jakby wszyscy stawali się świadkami momentu, który zapisze się w historii jej życia. A jednak to, co działo się na sali po jej wyznaniu, nie było jedynie reakcją na sensacyjną wiadomość. W powietrzu unosił się także cień zachwytu wobec jej niezwykłej drogi, bo przecież niewiele osób przeszło przez polskie media z taką klasą i siłą jak ona. W tamtej chwili, gdy reflektory odbijały się w jej oczach, wielu przypomniało sobie, od czego wszystko się zaczęło. Jakby historia jej sukcesu nagle splatała się z nowym życiowym rozdziałem. Jej pierwsze kroki w telewizji były jak błysk światła, którego nikt się nie spodziewał. Widzowie szybko zakochali się w jej spokojnym, eleganckim stylu prowadzenia programów, w sposobie, w jaki potrafiła przenosić ich w świat kina. Prawdziwy przełom przyniósł jednak cykl poświęcony filmom europejskim. Projekt, który ona sama traktowała jak misję, a który stał się trampoliną do jej poważnej rozpoznawalności.
To właśnie tam ujawniał się jej naturalny dar, umiejętność opowiadania o sztuce tak, by nawet najtrudniejsze tematy stawały się bliskie każdemu widzowi. I nie sposób zapomnieć o tamtym legendarnym festiwalu, wydarzeniu, które do dziś krąży we wspomnieniach fanów. Kiedy pojawiła się na czerwonym dywanie w długiej, połyskującej sukni, dziennikarze rozpisywali się, że jednym spojrzeniem potrafiła zatrzymać czas. Jej wywiady z największymi gwiazdami filmowymi stały się symbolem klasy polskiej telewizji, pełne szacunku, inteligentne, a jednocześnie tak swobodnie prowadzone, jakby rozmówcy znali się od lat. To właśnie wtedy widzowie dostrzegli w niej nie tylko dziennikarkę, ale ikonę. I teraz, gdy stała przed nimi z przełomową wiadomością o swoim życiu prywatnym, trudno było nie myśleć o całej tej drodze. Każde słowo, które wypowiadała, brzmiało jak naturalna kontynuacja opowieści, którą pisała od lat. Opowieści o pasji, determinacji i o tym, jak wiele można osiągnąć, gdy pozostaje się wiernym sobie. A sala, wciąż pełna napięcia i ekscytacji, zdawała się oddychać razem z nią, jakby wszyscy czuli, że oto właśnie zaczyna się kolejny rozdział, jeszcze bardziej fascynujący niż poprzednie. A kiedy stała tam, otoczona błyskami aparatów i szeptami zachwyconej publiczności, trudno było uwierzyć, jak długa i kręta droga prowadziła ją do tej jednej przełomowej chwili. Bo ci, którzy dziś widzą w niej ikonę elegancji, nie zawsze wiedzą, że za tym blaskiem kryje się dzieciństwo utkane z prób, ciszy i dni, w których marzenia wydawały się zbyt odległe, by w nie uwierzyć. Wspominała kiedyś, że w jej rodzinnym domu panował ciepły, ale skromny porządek. Świat, w którym liczył się każdy gest i każdy wysiłek. Mała Grażyna dorastała wśród przedmiotów, które nosiły ślady codzienności. Obdrapany stół, pod którym chowała się z książką. Radio, które czasem trzeszczało, ale to właśnie ono otwierało jej bramy do innego świata oraz to jedno okno na poddaszu, przez które patrzyła na światła miasta i szeptała do siebie małe obietnice. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że te światła pewnego dnia będą odbijać się od obiektywów skierowanych właśnie na nią. Jej dzieciństwo naznaczone było nie brakiem, lecz nieustanną koniecznością walki o swoje. Nie uciekała w marzenia. Ona je budowała. Po lekcjach, gdy rówieśnicy biegli na podwórko, ona zatrzymywała się przy starym lustrze. Powtarzała słowa z przypadkowo znalezionych książek, ćwiczyła ton głosu, jakby podświadomie przygotowywała się do przyszłych scen, których wtedy nie umiała jeszcze nazwać. Była uparta, a może po prostu wiedziała, że świat, do którego tęskni, nie podaruje jej niczego za darmo. Czasem pojawiały się chwile, gdy wszystko wydawało się zbyt trudne, kiedy zima wciskała się przez nieszczelne okna, a nauka stawała się jedyną drogą, by odsunąć myśl o ciężarze codzienności. W tych chwilach siadała na schodach prowadzących na strych, owinięta w zbyt dużą wełnianą chustę. To właśnie tam rodziła się jej determinacja, w ciszy, która była jednocześnie surowa i kojąca.
W ciszy, w której mogła słyszeć swoje własne serce, bijące jakby odrobinę szybciej za każdym razem, gdy wyobrażała sobie inną przyszłość. Kiedy dorastała, życie stawiało przed nią kolejne przeszkody, jakby chciało sprawdzić, czy naprawdę zasługuje na to, czego pragnie. Pierwsze wystąpienia przed ludźmi były dla niej próbą odwagi. Dłonie drżały, głos łamał się jak cienki lód, ale w jej oczach tliła się ta sama iskra, która towarzyszyła jej od dzieciństwa. I choć czasem brakowało wiary, choć nierzadko słyszała, że to nie jest droga dla niej, ona za każdym razem wracała, mocniejsza, bardziej pewna siebie, bardziej świadoma tego, że jej historia dopiero zaczyna się zapisywać. I właśnie ta surowa, niespektakularna młodość stała się fundamentem, na którym zbudowała wszystko, co później oczarowało publiczność. Jej siła nie pochodziła z sukcesów. Ona rodziła się dużo wcześniej, w chwilach, gdy musiała zmierzyć się z własnym lękiem i z ciszą domu, który uczył pokory, ale nie zabierał marzeń. Dlatego dziś, gdy stoi w świetle reflektorów, z nowym życiem pod sercem i z przyszłością, która otwiera się przed nią jak nieopisany rozdział, łatwo dostrzec w jej spojrzeniu tamtą dziewczynkę ze strychu. Odważną, upartą, gotową na wszystko, by dotknąć świata, który niegdyś widziała tylko przez małe poddaszowe okno. A jednak kiedy patrzyło się na nią tamtego wieczoru, w blasku kamer i wśród poruszonego tłumu, trudno było nie zastanawiać się, jak wygląda jej życie poza sceną. To ciche, intymne, zamknięte za drzwiami domu, do którego niewielu miało dostęp. Bo za elegancją, pewnością siebie i publicznym blaskiem kryła się codzienność, którą budowała latami, tak samo wytrwale jak swoją karierę. Jej dom znajdował się na obrzeżach miasta, w miejscu, gdzie cisza mieszała się z szumem drzew, a poranki pachniały świeżością wilgotnej ziemi. To nie była posiadłość rodem z magazynów, raczej przestrzeń, która powstawała powoli, cegła po cegle, tak jak ona lubiła, z duszą. W salonie zawsze stał duży, drewniany stół, noszący ślady codziennych rozmów, filiżanek, notatek i niewypowiedzianych myśli. Na ścianach wisiały fotografie. Nie te oficjalne, ale zatrzymane w biegu momenty, które znaczyły dla niej najwięcej. Jej partner, mężczyzna o spokojnym spojrzeniu i głosie, który potrafił uciszyć w niej każdy niepokój, był dla niej opoką jeszcze zanim ktokolwiek dowiedział się o ich wspólnym szczęściu. To on pierwszy dostrzegał, kiedy jej krok stawał się zbyt szybki, gdy goniła za kolejnymi projektami. Był obok w chwilach triumfu, ale przede wszystkim wtedy, gdy zmęczenie docierało do niej głębiej niż mogła przyznać publicznie. Ich codzienność była cicha, ale w tej ciszy mieściła się pewność. Ta, którą buduje się latami, a której nie da się udawać. Choć nie mieli jeszcze dzieci, ich dom od dawna zdawał się na nie czekać.
W niewielkim pokoju na piętrze, który kiedyś służył jako gabinet, stało puste miejsce przy oknie. Miejsce, o którym żadne z nich nie mówiło głośno, choć oboje wiedzieli, jakie marzenie w nim dojrzewa. I może właśnie dlatego wiadomość o nadchodzącym maleństwie stała się tak przejmującym momentem. W jednej chwili wszystkie te ciche pragnienia, wszystkie rozmowy prowadzone późnymi wieczorami wreszcie otrzymały swoje imię. Ich życie prywatne było jak starannie tkany gobelin. Pełne barw, ale utkane w sposób, który nie potrzebował rozgłosu. W weekendy potrafili znikać na długie spacery, trzymając się za ręce jak para, która kocha zwyczajność bardziej niż sceny pod fleszami. Wieczorami siadali na tarasie, przykryci jednym kocem, słuchając radia lub po prostu milcząc, bo czasem milczenie mówiło więcej niż słowa. A jej śmiech, ten prawdziwy, niewymuszony, rozbrzmiewał tam częściej niż w jakimkolwiek telewizyjnym studiu. Teraz, gdy pod sercem nosiła nowe życie, cały ich świat zdawał się delikatnie przesuwać, układać na nowo. Jej partner patrzył na nią z jeszcze większą czułością, jakby każdy dzień był świadectwem cudu, który stawał się rzeczywistością. W ich domu pojawiły się drobne zmiany, niepozorne, lecz pełne symboliki. Miękki koc odkładany na krzesło bliżej jej ulubionego fotela, kubek z motywem dziecięcej gwiazdki, który ktoś podarował im żartem, a który teraz nabierał ciężaru. A ona sama, choć wciąż zanurzona w emocjach związanych z wyznaniem, czuła, jak jej życie splata się w coraz pełniejszą opowieść. Historię, w której przeszłość, kariera i dzieciństwo na strychu stają się tylko preludium do czegoś większego. W jej spojrzeniu było ciepło domu, który stworzyła, miłość, którą pielęgnowała i przyszłość, która właśnie zaczynała oddychać razem z nią. A jednak im dłużej patrzyło się na nią tamtego wieczoru, tym wyraźniej można było wyczuć, że w jej obecności kryje się coś więcej niż tylko doświadczenie zawodowe i urok osobisty. Jej życie, splecione z tyloma zwrotami akcji, składało się na biografię, której rytm wyczuwalny był w każdym geście, w każdym spojrzeniu, w sposobie, w jaki wypowiadała słowa, jakby każde z nich niosło w sobie echo minionych lat. Bo choć dziś widzowie widzieli w niej kobietę spełnioną i pewną swojej drogi, jej historia zaczęła się zupełnie inaczej. Skromnie, niemal niepozornie. Urodziła się w miasteczku, które większość ludzi mijała w drodze do większych miast, nie wiedząc, że to właśnie tam rodziła się osoba, która pewnego dnia porwie za sobą miliony. Jej dom rodzinny miał w sobie coś surowego, choć nie brakowało w nim ciepła. Matka była cichą, ale twardą kobietą, wierzącą, że przyszłość córki zależy przede wszystkim od siły jej charakteru. Ojciec natomiast, człowiek z wyobraźnią, potrafił przy zwykłej kolacji opowiadać historie tak żywe, że małej dziewczynce wydawało się, iż widzi przed sobą całe światy.
Już w szkole wyróżniała się inaczej niż rówieśnicy. Nie głośnością, nie rywalizacją, lecz tym szczególnym skupieniem, które pojawiało się, gdy dotykała czegoś, co ją naprawdę pociągało. Książki, słowa, opowieści, wszystko, co miało w sobie narrację. Nauczyciele mówili, że jej wypracowania mają dziwną siłę, taką, która zatrzymuje na chwilę czytającego, jakby otwierała mu drzwi do innego świata. Ale ona nie wiedziała jeszcze, że ten talent stanie się fundamentem jej przyszłości. W wieku nastoletnim zaczęła angażować się w pierwsze projekty artystyczne. Prowadziła szkolne uroczystości, pisała scenariusze, występowała przed publicznością, choć każde wyjście na scenę wywoływało w niej drżenie, z którym musiała walczyć. To była wczesna lekcja pokory, świadomość, że nawet największy talent potrzebuje odwagi, by ujrzeć światło dzienne. I im więcej w nią inwestowała, tym bardziej narastało w niej przekonanie, że jej droga nie może zatrzymać się w małym miasteczku, gdzie dni płynęły spokojnie, ale zbyt przewidywalnie, by pomieścić jej marzenia. Dlatego, kiedy pojawiła się szansa na studia w dużym mieście, nie wahała się ani chwili. Wyjazd był dla niej jak wstąpienie w inny wymiar, pełen ludzi, możliwości, chaosu i inspiracji. Tam właśnie po raz pierwszy zetknęła się z mediami, które od razu przyciągnęły ją jak magnes. Uczyła się szybko, wchłaniając wszystko: mechanizmy pracy redakcji, sztukę rozmowy, umiejętność zachowania spokoju w chaosie produkcyjnym. Miała w sobie też szczególną zdolność, potrafiła słuchać tak, że rozmówca czuł się ważny, a jednocześnie widz miał wrażenie, że odkrywa przed nim część swojej duszy. To właśnie wtedy rozpoczęła się jej faktyczna droga ku miejscu, w którym teraz stała. Pierwsze staże, pierwsze materiały, pierwsze potknięcia, które bolały, ale nigdy nie zniechęcały. Praca w telewizji wciągnęła ją całkowicie. Nie dla blasku świateł, lecz dla możliwości opowiadania historii. Z czasem zaczęła tworzyć własne projekty, coraz odważniejsze, coraz bardziej wyraziste. Widzowie pokochali ją za autentyczność, za to, że nigdy nie odgrywała roli, lecz pozostawała sobą, nawet wtedy, gdy wydawało się, że cały świat oczekuje od niej czegoś innego. Choć jej biografia już teraz wydawała się pełna barw i przełomów, istniały jeszcze inne rozdziały, rzadziej opowiadane, a jednak równie ważne. To właśnie one nadawały jej postaci głębi, pozwalając zrozumieć, skąd wzięła się jej niespotykana wrażliwość i wewnętrzna siła. W czasie, gdy jej kariera zaczynała powoli nabierać tempa, ona równocześnie angażowała się w wiele inicjatyw, o których media nie mówiły głośno. Pociągały ją projekty społeczne, zwłaszcza te, które dotyczyły kultury i edukacji. Wierzyła, że dostęp do sztuki jest czymś więcej niż przywilejem, że to sposób, by ludzie uczyli się patrzeć głębiej, słuchać uważniej i rozumieć bardziej. Dlatego prowadziła warsztaty dla młodzieży z małych miejscowości, odwiedzała szkoły, a nawet pomagała w tworzeniu lokalnych festiwali filmowych, które z czasem zaczęły żyć własnym życiem. Był w niej pewien rodzaj misji, cichej, ale konsekwentnej. Mówiła kiedyś, że każdy człowiek nosi w sobie historię, którą warto opowiedzieć, jeśli tylko znajdzie kogoś, kto potrafi słuchać.
Może właśnie dlatego jej rozmowy z ludźmi, zarówno na ekranie, jak i poza nim, zawsze miały w sobie coś intymnego, coś prawdziwego. Nie uciekała od trudnych tematów, lecz potrafiła podchodzić do nich z delikatnością, która sprawiała, że ludzie otwierali się przed nią jak przed kimś bliskim. W tamtym okresie jej życie zawodowe i prywatne splatały się coraz mocniej. Choć nie opowiadała o tym publicznie, często pracowała po nocach, przygotowując materiały, czytając scenariusze, analizując tematy kolejnych rozmów. Mówiła, że nie chce jedynie być na wizji. Chciała rozumieć świat, o którym opowiada. Ta chęć zgłębiania, docierania do sedna sprawiła, że wielu postrzegało ją jako jedną z najbardziej autentycznych osób w świecie mediów. Jej biografia obejmuje także czas, kiedy zaczęła eksplorować inne formy twórczości. Pisała felietony, tworzyła krótkie eseje o filmie, czasem o życiu. Zawsze subtelne, nasycone emocją, ale nigdy przesadne. W tych tekstach można było dostrzec jej dojrzałość, wrażliwość artystki splecioną z analitycznym umysłem obserwatorki. Właśnie te pisane nocami fragmenty stały się później inspiracją do współpracy z fundacjami kulturowymi i kolejnymi projektami edukacyjnymi. Równolegle rozwijała się jako osoba, nie tylko jako postać medialna. Uczyła się od życia, od podróży, ludzi, miejsc. Każda wyprawa była dla niej lekcją. W małych miasteczkach znajdowała prostotę, której czasem brakowało jej w świecie pełnym świateł. W dużych metropoliach czerpała energię z ruchu i zmian. Wszystko, czego doświadczała, zapisywało się w niej jak ciche notatki, do których później wracała podczas rozmów, pracy, a nawet zwykłych codziennych chwil. Z czasem zaczęła rozumieć, że jej życie nie musi być podporządkowane jednej ścieżce, że może łączyć w sobie wiele ról, wciąż pozostając sobą. I to właśnie tę wolność wewnętrzną zdobywaną latami zaczęli w niej dostrzegać inni. Bo w świecie, który tak często wymaga od kobiet, by wybierały albo albo, ona udowadniała, że można iść dalej, szerzej, odważniej. I kiedy teraz patrzy się na nią w świetle reflektorów, z sercem pełnym nowych emocji, łatwo dostrzec, że jej historia jest jak rzeka, nieustannie płynąca, zmieniająca koryto, poszerzająca się, nabierająca mocy. A każdy kolejny rozdział, nawet ten najbardziej prywatny, jest tylko potwierdzeniem, że jej biografia wciąż się pisze, pulsuje, oddycha i że najciekawsze może dopiero nadejść. I tak, krok po kroku powstała biografia, która nie była jedynie zbiorem dat i osiągnięć, ale żywym organizmem, pulsującym emocjami, porażkami, zwycięstwami, wątpliwościami i spełnieniem. A w tej właśnie chwili, stojąc na scenie z tajemnicą nowego życia ukrytą pod sercem, wydawała się częścią opowieści, która trwała nieustannie, jak rzeka płynąca przez kolejne etapy jej istnienia, coraz pełniejsza, coraz głębsza, coraz bardziej nieodwracalna.
Jeśli ta opowieść poruszyła Was choć w najmniejszym stopniu, pozwólcie sobie poczuć jeszcze więcej ciepła i zrozumienia wobec jej bohaterki. Bo za każdym uśmiechem, który widzimy na ekranie, kryją się lata walki, marzeń i cichej wytrwałości. Każdy gest, każde słowo, każdy krok, który stawia teraz z nowym życiem pod sercem, jest świadectwem jej siły, ale też delikatności, którą tak łatwo przeoczyć w blasku reflektorów. Okażmy jej wsparcie, nie tylko jako widzowie, lecz jako ludzie, którzy potrafią dostrzec w niej człowieka z krwi i kości, z przeszłością pełną prób, z miłością, którą pielęgnuje każdego dnia i z przyszłością, którą buduje z nadzieją. Jeżeli czujecie, że ta historia was poruszyła, że chcecie śledzić ciąg dalszy jej drogi, zachęcam serdecznie. Zostawcie like, udostępnijcie ten materiał dalej i koniecznie zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów tej wyjątkowej opowieści. Wasza obecność naprawdę ma znaczenie. To dzięki wam ta historia może płynąć dalej.